Cześć. W miniony weekend odbyły się debiuty kulturystyczne, czyli jak sama nazwa wskazuje, impreza przeznaczona dla osób, które pierwszy raz startowały w zawodach. Jest to dla mnie o tyle ważne wydarzenie, ponieważ ja również zaliczyłem wtedy swój debiut. Może nie w roli zawodnika, ale w roli sędziego. Chciałem nagrać dla Was w ogóle takiego vloga, jak to wszystko wygląda powiedzmy od kuchni, porobić kilka fajnych ujęć ze sceny, z poza sceny i tak no ale niestety nie było, nie było na to czasu. Dlatego postanowiłem, że Wam opowiem, jak to wyglądało moimi oczyma. Jakiś czas temu zrobiłem kurs na sędziego kulturystyki no i zawsze mnie zastanawiało, jak sędziowie oceniają zawodników, co biorą pod uwagę, jak to wygląda wszystko od kuchni, jeżeli wychodzi nam kilkudziesięciu zawodników na scenę i my mamy wybrać finałową szóstkę i e, później e, przydzielać miejsca. No, dla mnie jest to niezwykle ciekawa rzecz i interesująca, no bo wyobraźcie sobie, no mamy kupę ludzi na scenie i dosłownie kilka sekund na to, aby ocenić formę każdego z nich. No i tak się złożyło, że miałem szansę sędziować debiuty, jako oczywiście sędzia alternatywny, natomiast siedziałem z przodu i doskonale mogłem się przyjrzeć sylwetkom zawodników. Pierwsza rzecz, jaka mi się nasuwa, to to, że ocenianie kogoś po zdjęciach, które można znaleźć w internecie, gdzieś tam z i tak dalej, to jest zupełnie coś innego niż ocenianie e, zawodników siedząc w panelu sędziowskim. Jest to dużo trudniejsza rzecz, ponieważ, e, już tłumaczę, mamy, y, mamy eliminację, czyli przykładowo wychodzi 30 osób. Z tych 30 osób mamy wybrać 15, które zakwalifikują się do półfinału. E, to jest jeszcze stosunkowo łatwa rzecz, bo Tutaj nie musimy przydzielać odpowiednich miejsc, tylko wybieramy dane osoby, które przechodzą dalej do właśnie półfinałów. Względnie to jakoś fajnie idzie. Natomiast tutaj już się zaczynają schody w półfinałach, bo mamy 15 zawodników, i tu musimy przydzielić wszystkie, wszystkie miejsca. Wiadomo, zawodnicy wychodzą w porównaniach po około 5-6 zawodników. I tutaj sobie oceniamy. Najpierw rzut oka na wszystkich, potem w porównaniach, kto w której pozie lepiej wyglądał, jak się ogólnie jego sylwetka prezentowała. To jest strasznie ciężka rzecz. Przynajmniej dla osób, które dopiero zaczynają, bo sędzia z powiedzmy 20-letnim stażem. Robi to już, można powiedzieć, no nie, nie, nie można powiedzieć, że z zamkniętymi oczami, ale robi to bardzo sprawnie i bardzo szybko. Natomiast ja pamiętam, jak wyszła pierwsza kategoria, którą sędziowałem, to chyba byłem bardziej zestresowany niż na samych zawodach jako kulturysta, prawda? Ale jakoś dałem radę. No, wracając do, do tematu... No to tutaj wychodzi nam ta piętnastka półfinałowa. Powiedzmy piątkę najsłabszych zawodników, jesteśmy w stanie wyłapać. Piątkę najlepszych też, powiedzmy. No, ale już te miejsca dalsze, powiedzmy ósmy, 9, dziesiąty, 11. no znaczy, no, do dziesiątego. Już się zaczynają schody. No, ale powiedzmy, udało nam się. Zaznaczyliśmy już wszystkie miejsca od 1 do 15. E, karty są zbierane, e, punkty liczone i mamy finał. No i w finale jest szóstka Wydawałoby się najłatwiejsze zadanie, ale tak nie jest. Jest to strasznie ciężka, ciężka rzecz, zwłaszcza że. E, Zawodnicy już tutaj prezentują na ogół bardzo wyrównany poziom. No bo z 30 zawodników wybrać 6 najlepszych, no to muszą być oni dobrzy, prawda? Eee, I zaczynają się schody. No i tak samo jak w półfinale. E, najsłabszego zawodnika z reguły najłatwiej jest dostrzec. E, piąte miejsce względnie też, no ale już czwarte, trzecie, drugie, pierwsze. E, no. Dość, dość ciężko. Eee, I co było dla mnie najtrudniejsze? To podjąć decyzję pomiędzy. Wyobraźcie sobie zawodnika, który ma no, przepiękną sylwetkę. Świetne proporcje wąska talia, szerokie barki, ładne, duże nogi. Eee, muskulatura naprawdę taka mocna, twarda, mięsista. Ale czego brakuje? Brakuje docięcia. No i mamy zawodnika, który już nie ma takiej imponującej muskulatury, jest zdecydowanie mniejszy, proporcji już nie ma tak fajnych, ale jest docięty na wiór. Docięty no po prostu tak, że gramatusz nie widać. No i tu się zaczynają schody. Kogo? Kogo wybrać? Dlatego no, sędziowie mają naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, jeżeli chodzi o Wybieranie miejsc, no bo ciąży na nich ogromna odpowiedzialność, bo każdy z tych zawodników poświęcił kupę czasu na przygotowania, wydał mnóstwo pieniędzy, żeby stanąć na scenie i wypaść jak najlepiej. Dlatego ukłon w stronę ludzi, którzy się tym zajmują, że potrafią dostrzec, kto jest lepszy w takich ciężkich sytuacjach, bo. Yy, były kategorie, gdzie no w zasadzie miejsca się układały same. No widzimy, tutaj jest zawodnik, który prezentuje świetną muskulaturę, genialne docięcie, idealne proporcje, dajemy go na pierwsze miejsce, trochę słabszy drugie i tak dalej, i tak dalej. No, były takie kategorie, ale tak jak mówię, były też kategorie e, ciężkie do wypunktowania. Dlatego jest tam tych sędziów wielu, żeby wyciągnąć średnią, z wszystkich kart. Każdy sędzia punktuje i pokazuje swoje miejsce, jak on to widzi. I żeby było sprawiedliwie, no to e, wtedy wszystkie głosy są liczone i mamy, mamy wynik. No bo jeżeli jedna osoba by to oceniała, no to byłoby zdecydowanie mniej sprawiedliwe to dla, e, dla zawodników. Kolejną sprawą, jaką zauważyłem, tutaj już odnoszę się bezpośrednio do zawodników to to, że bardzo łatwo jest przegrać nieodpowiednim pozowaniem. Nic tak chyba nie boli zawodnika, jak to, że nie potrafi zaprezentować tego, co wypracował poprzez ciężkie treningi. No, ale z doświadczenia, w tym między innymi swojego, wiem, że to pozowanie gdzieś tam schodzi na dalszy tor. Pamiętam swój pierwszy, pierwszy start i to, kiedy tak naprawdę zająłem się Dopracowaniem pozowania. No było zdecydowanie za późno, co możecie zobaczyć na filmiku z Mistrzostw Śląska, jak fatalnie tam pozowałem Mistrzostwa Śląska 2015 rok. Więc zepsucie sylwetki pozowaniem jest najgorszą rzeczą, jaką możecie zrobić. Brak możliwości odpowiedniego zaprezentowania swoich atutów jest rzeczą, która nie powinna mieć miejsca, jeżeli poważnie podchodzicie do do tego sportu, dlatego odpowiednio wcześniej, na kilka miesięcy już przed startem zacznijcie pozować, naprawdę zacznijcie pozować bo to wam się opłaci podsumowując, było to dla mnie niesamowite doświadczenie możliwość zobaczenia jak to wygląda jak przebiega takie sędziowanie no coś bezcennego, zwłaszcza dla, dla zawodnika ja planując gdzieś tam przeskoczenie do kategorii wyżej no powiedzmy tam w dalekiej, w dalekiej przyszłości Eee, chyba znalazłem zajęcie, które będzie mogło mi zastąpić startowanie na zawodach, bo e, chciałem zrobić sobie teraz przerwę e, roczną czy nawet dwuletnią, ale nie byłem w stanie e, oderwać się od, od tej otoczki całej związanej z zawodami, bo jest to cholernie uzależniająca rzecz. No a tutaj. Sędziując zawody, jest to w pewnym stopniu zastąpienie tych wrażeń, które dostarcza nam scena. Więc myślę, że powinienem sobie jakoś w tej kwestii poradzić. Także dzięki za uwagę, dzięki wszystkim osobom, które miałem możliwość poznania na debiutach. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach i rośnijcie, moi drodzy, duzi, zdrowi i piękni. Trzymajcie się, pozdrawiam. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału oraz zaznaczeniu dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. Zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, a także grupę Agresywnie Zmasowani.